Witam na kanale Planszowo. Tainted Grail, Upadek Avalonu. Jesteśmy ciągle w rozdziale 10. Mam nadzieję, że już niedługo. I to jest nasz dzionek piąty. To jest nasz dzionek piąty. Transportujemy tego głaza. Dobra. I teraz tak, początek dnia powoduje, że zmniejszamy liczniki. Jesteśmy w osadzie jakiejś? Tak, jesteśmy w jakiejś osadzie. Co oznacza, że dostajemy tak, tu na 2. Czy na 1? Dobra, niech będzie 2. Dostajemy dodatkowy jeden posiłek i jeden kosztowności, tak? 12, 17, 18, 19, 20, tak? Dobra, to możemy na razie odłożyć. 5, 10, 15. 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Dobra. Ok. Co robimy dalej? Tutaj nie ma co się szczypać, tylko będziemy wędrować, tak? Dobrze, zobaczmy sobie teraz tak. Możemy sobie przejść tutaj i tutaj, tak? Czyli musimy wydać 8. 8. 8, 8, 8. Czyli każdy wydaje 4. Raz, dwa, trzy, 4. Raz, dwa, trzy i 4. Raz, dwa, trzy i 4. I tu raz, dwa, trzy i 4. Tak? To tu wydajmy jeszcze 2 w takim razie. Ok. Dobra. I jesteśmy w lokacji o numerze 151, tak? Dobra, idziemy do 151. 151.
I tutaj okaż poczynek. Dosztar pierwotny dziw doskał. To jest to. Wymaga karty sekretu 14. Akceptuj. I będziemy czytać. O, duży opis będzie. Orin nakazuje ci przynieść głaz do swojej pracowni, zamyka drzwi, bierze się do pracy, zaskakującą siłą odłupując kamień. Z twoją pomocą szybko pojawia się kontur zakapturzonej postaci. Przy pracy czarodziej opowiada ci o menhirach. Wiele rzeczy, o których nie masz pojęcia. Przede wszystkim menhiry są starsze niż nasza obecność w Avalonie. Istnieją tu od czasów, które nawet pierwsi ludzie pamiętają, choć wtedy służyły innym celom. Nie zrozumiesz wszystkiego bez wieloletnich studiów mrocznych sztuk. Powiedzmy więc tylko, że wojna między ludzkością pierwszymi to więcej niż konflikt zbrojny. To wojna między światami, które nie mogą współistnieć. Ten nasz jest dla nich najohydniejszym miejscem, jakie mogą sobie wyobrazić, a jednak fascynuje ich. Pierwsi eksperymentowali z naszą rzeczywistością, tak jak nasi nekromanci i wiedźmy, i grają z innymi płaszczyznami istnienia. Merlin wykorzystał to. Kiedy wszystko jest gotowe, Orin odwraca się do ciebie. Po raz pierwszy widzisz lęk na jego pomarszczonej twarzy. Zostało jeszcze jedno, ostateczna cena do zapłaty. Jedno życie wypełni ten kamień witalną esencją i otrzyma drzwi między światami. Ofiaruj swoje życie, pozwól mu kontynuować. Jeżeli to co, poświęcę moją postać? Coś. On ze smutkiem uśmiecha się, kręci głową. Doceniam to naprawdę, ale gdyby ci to umknęło, nie jesteś osobą tak zwyczajną, jak ci się wydaje. Twoja esencja życiowa nie przypomina żadnej, jaką widziałem. Niesforna dzika, nie pozwolę ci uwięzić. Znajdzie sposób, by wyrwać cię z kamienia i powrócić do świata. Nie, to muszę być ja. A. Każdy członek otrzymuje jeden doświadczenie, jeden grozy. Jeden grozy, jeden grozy, jeden grozy. Grozą jest koszmarnie. I dostajemy po jednym punkcie doświadczenia.
Ok. Kontynuuj. Szykując się, by dokończyć rytuał, Orin dzieli się z tobą ostatnimi słowami. Wkrótce będziesz samodzielnie dzierżyć moc, której nikt nie ma w Avalonie. Nie będzie mnie przy tobie, nie poprowadzę cię, więc przez wzgląd na wszystko, co się stało, staraj się dobrze z tej mocy korzystać. Wzdycha ciężko. Ludzie z twojego miasteczka pokładali ufność w Kamelocie. Kamelot wierzył w Artura i Graala. Ale wszystko to nie prowadziło do niczego. Wszyscy byli w błędzie. Nie powinniśmy szukać ocalenia za sobą u królów i dawnych relikwii. Nie należy wciąż krążyć w koło. Jedyna nadzieja leży przed nami, ukryta gdzieś wśród sekretów tej wyspy. Dobrze wykorzystaj swój czas i narzędzia, a może upadek Avalonu nie będzie końcem nas wszystkich. Ściska cię serdecznie, po czym układa się na topornym bloku w kształcie menhiru. Błyska ostrze noża, krew szybko wypływa z ciała starca i wsiąka w kamień. Wkrótce zostajesz tylko ty i jątrzący się lekko złowieszczy menhir. Gratulacje, zakończyłeś właśnie ten rozdział. Odrzuć wszystkie karty wydarzeń, włączając to aktywne zadania, następnie zapisz grę lub kartę przygotowania rozdziału 11 i wykonuj na niej polecenia, aby rozpocząć następny rozdział. Kontynuuj. Każda postać otrzymuje jeden grozy znowuż. Ja, z tą grozą. Tak. Dobra, jeden grozy i 2 punkty doświadczenia, tak? Dobra. Dodajmy jeszcze te 2 punkty doświadczenia każdemu. Ok. Odrzuć kartę sekretu 14 i zatrzymaj kartę 15. Dobra. 14 odkładamy. I jest 15. Zaraz wam pokażę, co to jest. To jest to. Prymitywny menhir. Zawsze, kiedy podróżujesz, zapłać jeden dodatkowy punkt energii. 0. Zapłać jeden magii na gracza, żeby dołączyć pasującą kartę lokacji do twojej lokacji. Dołączona karta nie musi znajdować się w zasięgu aktywnego menhiru. Moment, moment, moment. Zapłać jeden magii na gracza, żeby dołączyć pasującą kartę do twojej lokacji. Nie musi być w zasięgu aktywnego, czyli magią mogę płacać, tak? No dobra. No dobra.
Okej. I tu się kończy, tak? Tak, kończy się. Dobra, słuchajcie, skończyliśmy rozdział 10. 9 minut, tak? Trudno, koniec odcinka. Będę wdzięczny za wasze subskrypcje. Zapraszajcie znajomych, żeby było nas jak najwięcej. No tych odcinków jeszcze trochę jest. Gdzieś tam koniec września już się robi, jak to się pewnie pojawiać, a przynajmniej druga połowa. Tak mi się wydaje, jakoś tak. Jesteśmy w 10, będziemy wkraczać w rozdział 11. Tak, sobie możemy tu narysować. R11. Tak. Zostały nam 4 rozdziały. I możemy sobie wędrować w razie potrzeby. Tylko że magia nam się będzie wyczerpywać. No dobra. Ale to też jest coś. To też jest coś. Może się czasami przydać, przepraszam. Może się czasami przydać. Tam z walizku 11 rozdział był, nie? Dobra. Na pewno będziemy chcieli pójść tam w lewo. Jak stoimy? Aha, bo to ten. W ogóle z energią stoimy. 2, 3, 4. Mamy 5 energii. 4, przepraszam, bo tu jeden poszedł na eksplorację, na to, żeby do Orina zajrzeć, nie? Udamy się na tamten szczyt i tam będziemy odnawiać swoją energię. Na pewno. Dobra. Coś jeszcze możemy zrobić? Dobra. To wszystko, jeśli się nie mylę. Także dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku.